Kochani moi, chciałem odpowiedzieć na pytanie majora. Eee, obawiam się i zawsze będę zgłaszać, jeżeli człowiek u mnie mieszka
To ja się wymelduję. Nie będę mieszkał.
zameldowany. Ja jak...
Dzisiaj adwokatem rozmawiałem. Czemu ty...
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Jak ty się wypowiadałeś, to ja się nie wtrącałem.
Czemu ty... No...
Pisałem po cichu sobie na pocztówce.
Kłamca jesteś już.
I ty mnie proszę też, też nie przeszkadzać się. A jak nie, to ja wyjdę na kuchnię, będę się wypowiadać. Szanowni Państwo, jeszcze raz, bo przeszkodził major. Szanowni Państwo, e,
Dla ciebie jestem pan major. No tak no.
o lat młodszy. Szanowni Państwo, kochani, chodź, chodź na kuchnię.
No co to, to twoje, twój dziecko jestem.
Chodź na kuchnię. Szanowni Państwo, kochani moi, chcę odpowiedzieć na pytanie
To ja będę też dzwonił, będę dzwonił na komendę.
e, e, pana majora
Ciebie nie będzie twoje godziny, to będę dzwonił.
i chcę powiedzieć, jak każdy obywatel będzie u mnie zamieszkały, czy to major, czy to inny człowiek, będę zgłaszać, jak tylko nie, do mnie nie zadzwoni telefonem, bo ja nie wiem, co może się stać.
Że szukali. A no, to ja temu się...
Może podpaść pod samochód.
Pan się martwi.
Ja bardzo martwię się o każdego człowieka, o życie. O życie martwię się. Bo nie wiadomo, co może się stać. Może samochód zabić, potrącić. Nie wiadomo, co może się stać. Człowiek człowieka może zabić. Wil, lisy, słyszałem, że latają nawet blisko na, na dole, w star- po Starosielcach tutaj to latają lisy nawet w końcu Zielonego Wzgórza i, i Słonego Stoku, tam lasek jest, to latają wieczorem o dwudziestej czwartej. To różne mogą przyczyny. Każdy obywatel, tak jak wspomniałem, który mieszka u mnie, powinno zawiadomić kogo właściciela, że jestem zdrowy, cały, przebywam tu i tu i tu. Nie martw się właścicielu, yy, przyjadę wtedy i wtedy. To jest prawda.
Jak ty masz komórkę non stop wyłączoną.
I, i mnie policja, jak ja się spytałem ostatnio, on wezwał, e, jak ja napisałem, bo tak napisałem, nie ukrywam tego, napisałem, ażeby e, jego znaleźli i przywieźli żywego. Żeby żywego, nie martwego, napisałem. Nic złego nie napisałem. Proszę znaleźć i mnie przy, dostarczyć na szkołę siedemnaście jego tylko. O, bo ja obawiam się o jego życie. Napisałem prawdę całą.
Że może wszystko, nie wiadomo, tak jak wspomniałem na początku, może nie wiadomo, co się stać. I jeżeli, czy to major, czy to inny, jak, jak wspomniałem, przypuśćmy, X, Y zamieszkuje u mnie, a nie daje mnie znać, to samo będę robić. To samo będę zgłosić na, do, do policji, komisariatu swego, komisariatu swego, z tego powodu,
To tego ja się będę wyprowadzał już. Bo ty nie jesteś policjantem, ty prokuratorem byłeś.
z tego powodu, że mam prawo zgłosić.